Ja powiem, ja tak dzisiaj jakieś, chociaż miałem dwa czytania i tam już tam byłem na jakimś meetingu online i, i, i dzisiaj ten meeting, ale tak jakoś tak mnie, ja zobaczyłem, że nieraz jest tak, że ja mam chęć taką wejścia w te, w te urazy i tak się nurzania w tym, w tym błotku, no nie? Tak jak te dziki. I, a tak, a tak jak teraz, tak jak was słucham, nagle to, tak do mnie doszło, tak zerknąłem, że, bo ja bym tak, y, mam, wstając rano, to ja mam pretensje, bo tak, bo mam sześćdziesiąt pięć lat, bo y, nie mam prawa jazdy, bo nie zdałem egzaminu, bo nie mam motocykla, bo mnie nie stać na taki, jaki ja chcę, bo nie mam swojego samochodu, bo nie mam prawa jazdy. <laughs> I tak sobie, słuchajcie, i tak wstanę rano, nie dość, że, że tam mnie wszystko boli, ale i tak sobie dowalam, zamiast się skupić na tym, że tak naprawdę połowa z moich kumpli nie dożyła tych lat, co ja, nie? Już dawno są w wieku, teraz ostatnio, w zeszłym tygodniu pochowałem kolegę też. Był najmłodszy z naszego zespołu. Tutaj niedaleko graliśmy w Medyku na, na, na oczkach w klubie studenckim. I, słuchajcie, i on był najmłodszy. A ja, a ja jestem, ja jestem najstarszy już, a, a trzy osoby nie żyją z tego zespołu, nie? I, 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 i zamiast yy, za, zastanowić się, za co ja mogę być wdzięczny, nie? Za ile takich rzeczy, nie? Ja tutaj miałem jednego podopiecznego tutaj, e, Artura, z którym długi czas e, nie mogłem e, tam e, wyzbyć się tej urazy, aż w końcu sobie mówię, zaraz, to ja powinienem być wdzięczny, bo dzie- dzięki temu, że on mnie, jak to się mówi, e, oszukał, to ja założyłem klub na Poznańskiej, nie? Bo, bo tak to bym sobie siedział do tej pory tam na Siedzibnej, gdzie, gdzie on teraz siedzi i prawdopodobnie nic, nic bym więcej nie zrobił. Nie? A tak zrobiłem klub w centrum miasta, nie? Że tak naprawdę to, co mówiłem o tych dwóch gościach, że zamiast się patrzeć na nich z urazą, ja powinienem wychodzić, jak ich widzę i mówić, słuchaj, dziękuję ci, bo dzięki tobie nie piję. Oni by zwariowali. Ja nie wiem, czy było mnie na to stać, ale tak powinienem postępować, nie? Ja powinienem na każdym kroku dziękować i być wdzięcznym. Słuchajcie, do, do mnie doszło, że bycie wdzięcznym, właśnie po co te pisanie wdzięczności? Po to, żeby sobie uświadomić, jak ja jestem szczęśliwy, no nie?
To są po to te, te, te wdzięczności. Jeśli piszę wdzięczności, to znaczy, że jestem szczęśliwy, bo jeśli nic nie mogę napisać, bo, bo coś mnie gniecie, to znaczy, że w ogóle nie ma sensu żyć. Bo, to w, bo w tej wielkiej księdze jest, jest tam napisane, że jeśli nie ma radości z tej trzeźwości, to na cholerę taka, taka trzeźwość, no nie? Jest to program radości, no nie? Ten, te trzeźwienie powinno cieszyć, nie? A ja, słuchajcie, ja naprawdę sam widzę, ja, tam jest też taki fragment nieszczęśliwy na własne życzenie, nie? I ja, i ja często nieraz y, szukałem, y, ja nawet tutaj na tej grupie, nie? I jak ktoś coś <laughs> zaczynał i tam coś za bardzo piał, to ja zaraz coś <laughs> z drugiej beczki jakiś tam, a ponieważ tam dość, dość sporo wiem, bo trochę tutaj jestem, to zawsze coś, coś tam znalazłem, nie? I, i, i słuchajcie, ja zobaczyłem, że tak naprawdę to jest mój problem. Ja wolę wstać i szukać uraz, niż właśnie szukać tych wdzięczności. Szukać tych pozytywów. Nie? To jest tak, jak dzisiaj mi tam kumpel chyba jakiś tam z Nysy wysłał. Yy, to jest, to jest piękne, wam powiem. I, i jeszcze mam chwilkę? Czy już koniec? Już koniec? To jeszcze, słuchajcie, minutę, ja to przeczytam. O, już jest. Że jeśli chcę, chcę, o, nie, nie, nie znajdę tego. I, i jeśli chcę po prostu się skupić właśnie na tych negatywach, to ja je znajdę i ja po prostu cały dzień będę tego szukał, nie? I, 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 i to jest zapisane takim czymś, że pozytywnie będę myśleć tylko jeśli wszystko się zmieni. A czytając odwrotnie, to zmieni się wszystko, jeśli tylko myśleć będę pozytywnie, nie? Czyli ja mam swoje życie od chwili, kiedy otwieram oczy. Od, w momencie, kiedy otwieram oczy, mam szansę, żeby ten dzień był najlepszy, jaki może być. Dziękuję bardzo.